Cześć, z tej strony Kamilek i dzisiaj pokażę wam, w jaki łatwy sposób możecie sobie zwiększyć brightness w Minecrafcie. I przydaje to się, gdy na przykład chodzicie po cave'ach i nie chce wam się za każdym razem stawiać pochodni i chcecie mieć po prostu jaśniej. Żeby to zrobić, wchodzimy w procent appdata procent, wchodzimy w kropka minecraft i wchodzimy w to options. Tutaj mamy gamma i wpisujemy tutaj na przykład dziesięć. Zapisujemy, zamykamy i teraz możemy z powrotem odpalić Minecrafta. I teraz jesteśmy z powrotem w Minecrafcie. Jak widzicie, jest całkiem jasno. Chodząc po cave'ach nie musimy już nawet stawiać pochodni. No a jak widzicie, jest jasno. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.